Zgodnie z przysłowiem w zdrowym ciele zdrowy duch, najmłodsi mieszkańcy Goliny i okolic 2 dni spędzili na sportowo. Gminny Dzień Sportu to już tradycja.
W tym roku zawody żeśmy rozłożyli na 2 dni z różnych względów, chociażby dlatego, że rok był specyficzny, dzieci mało aktywne sportowo, więc żeby ich nie przeciążać, a jednocześnie troszkę uaktywnić, na koniec roku szkolnego zdecydowaliśmy o dwudniowych zawodach. Wczoraj odbyły się zawody lekkoatletyczne, krótkie biegi i skoki w dal z wykorzystaniem naszej tutaj infrastruktury sportowej, bardzo bogatej, dobrze wyposażonej. Natomiast dzisiaj odbywają się halowe zawody, tak jak widzimy, w piłkę nożną.
Mimo że wszystkie konkurencje, rozgrywki i zawody odbywały się w Golinie, to udział w nich wzięli uczniowie z całej gminy.
Startują wszystkie placówki oświatowe, mamy 4 szkoły podstawowe na terenie gminy Golina, Golina, Kawnice, Radolina i Przyjma. Myślę, że to jest, wychodząc naprzeciw, również związane z pandemią. Interesuje mnie, bo też byłem głównym inicjatorem tego rodzaju spotkań, względu na to, żebyśmy przerwali takie tłumaczenie, że nic nie można zrobić po tym, żeby również młodzież i dzieci zobowiązać jak gdyby na wakacje, na następny rok szkolny do tego, żeby na co dzień też uprawiali sport i przyczynili się również do tego, że przede wszystkim w miłej i serdecznej atmosferze będą zapoczątkowane wakacje.
W drugi dzień sportu dominowała piłka nożna. Ze względu na panujące warunki atmosferyczne rozgrywki zostały przeniesione do hali widowiskowo-sportowej w Golinie.
Dzisiaj mamy turniej gminny piłki nożnej chłopców w kategorii starszej, czyli 7-8 klasa, czyli roczniki 2007-2006 oraz kategoria młodsza, czyli do 6 klasy, czyli rocznik 2008 i młodsi. No sportowo, tym bardziej, że dopisuje nam właśnie, że są Mistrzostwa Europy, także chyba wszyscy są zadowoleni i chcieli tak zakończyć. Po tej pandemii wszyscy są spragnieni sportu. Uczestniczą bardzo chętnie, tak? Tylko widać troszeczkę jednak ta pandemia dała się we znaki, jeżeli chodzi o kondycję i gdzieś tam te <clears throat> drobne kilogramy gdzieś co nieco przybyły. I trzeba je zrzucić, a sport jest najlepszą do tego metodą.
Każdy mecz to sprawdzian umiejętności, to również nauka zdrowej, sportowej rywalizacji. Tym razem zwycięzcami w grupie starszaków zostali uczniowie ze szkoły podstawowej w Golinie.
Jakie cechy musi mieć dobry piłkarz?
Dokładne podania, <laughs> dobre sytuacje bramkowe na pewno i no i celność, no nie? Kondycję, prędkość.
Co daje ci granie w piłkę?
Frajdę.
No, to jest takie przyjemne, tak się gra, rywalizuje, ta rywalizacja taka jest przyjemna dosyć. No i jest taka zabawna, no, dużo frajdy daje. Docenienie siebie można nawet dostrzec dzięki takiemu czemuś poprzez na przykład zdobycie na przykład najlepszego piłkarza gry albo klubu, no i to jest takie przyjemne, jak się takie coś dostaje, zdecydowanie.
Najlepsi zostali uhonorowani pamiątkowymi medalami oraz pucharami, ale należy podkreślić, że drobne upominki otrzymali wszyscy uczestnicy turnieju.
Za każdą rzecz, jaka jest związana nie tylko ze sportem, ale z nauką bezpośrednio, mamy stypendium burmistrza i jak się coś powiedziało A, to trzeba powiedzieć B, środki się na to muszą znaleźć. Tym bardziej, że to też wchodzi w ramach nie tylko zagospodarowania czasu wolnego dla dzieci i młodzieży, ale również związany z tak zwaną profilaktyką narkotykową, profilaktyką przeciwdziałania alkoholizmowi i myślę, że po to jest właśnie, te środki są też przeznaczone, żeby jak najwięcej dzieci i młodzieży uprawiało przez sport. Ten czas był zagospodarowany.
Każda dawka ruchu jest ważna, tym bardziej dla dzieci. Sport fantastycznie kształtuje charakter, ale również, jak się mówi, sport to zdrowie.